O, proszę Państwa, jest to pierwszy dziennik pokładowy. To jest Aga. Jest tutaj koło od Agi. To jest moje. To jestem ja. I jest to pierwszy etap naszej wycieczki na kołach, rajzy. Dobra, no i ja już nie mam siły. Wypiłem już pół wody, a to jest pierwszy nasz przystanek i jedziemy dalej.
Jedyna.
Tak się kończy słuchanie rad Agi. Brama zawarta na klucz.
O co ci chodzi? No bo to źle skręciłam, no.
No i teraz nas zjedzą węże.
Ciebie zostawię tutaj. Naprawdę, ja cię teraz składam w ofierze Torowi albo innemu Odynowi.
Torowi F jeden. Idę siku, proszę Państwa. Nie wiadomo. Ło! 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 Nie wiadomo, co mnie tu spotka. To są naprawdę richtig dzikie ostępy. Ostępy przyrody i natury. My Ślązoki są raczej nieprzywyknięte do takich terenów. My to raczej wiecie. Krajobraz tak zwany industrialny. Co prawda tam auta jeżdżą, ale tutaj, no patrzcie. Choby my byli we Wiedźminie, tam jest... O, super zoom mogę wam pokazać. Tam się płynie jakoś rzeczka. Fajnisto. O kurde, ale się zmęczył. Dobra. Idę na siku. O, tam Aga stoi. Mam nadzieję, że mi coś nie wdupi puloka. Proszę Państwa, dotarliśmy, nie mam pojęcia gdzie. Aga niby mówi, że wie gdzie jest, ale ja jej nie wierzę.
No wiem. Patrzcie, ja wam pokażę.
Tutaj są jakieś... Chyba jesteśmy we Francji już, tak mi się wydaje.
Jesteśmy tu.
Aga mówi, że tu jesteśmy, <laughs> nic mi to nie mówi kompletnie. Aga też mówi, że zaraz ktoś wyskoczy i nas zastrzeli prawdopodobnie, bo to jest tak zwane private property. <laughs> Tak?
Tak.
Aga nie wie, gdzie jesteśmy. Ja też nie wiem, gdzie jesteśmy. W każdym razie dzikie ostępy, dzikie puszcze. Myślę, że jesteśmy już gdzieś na granicy rozpaczy.
Nie.
<laughs> Nie?
Mhm.
Ale jakie, jakie mam zawodowe koło, widzieliście?
Zadzwonię do mamy.
Jakby takie koło miał w Bytomiu, to bych wszędzie rajzował. Co, Aga, jedziemy?
Jedziemy.
A wiesz, gdzie jedziemy?
No przed siebie.
<laughs>
No, nie rób siary. Wezmą nas za jakiś taki.
Mam mało wody już. Zgadnijcie, czy Adze przyszły głupie żarty do głowy w związku z hasłem droga węglowa.
Nie.
Żadne, nie? No ale przynajmniej wiemy, gdzie jedziemy. No jak sama nazwa wskazuje, gdzieś w tamtą stronę powinien być Rozbark. Czy tak?
Nie.
Yy, no to jednak nie wiemy, ale... Ło, jak pięknie, patrzcie. Krajobraz industrialny industrialnym, ale generalnie tutaj jest cudownie. Aga poszła daleko, a ja zaraz odkręcę i spuszcza jej luft i będzie miała pana.
Dobra, chyba tam prosto.
Tak, tak, tak. Dobra, synki, dziołszki, tam jest niby jakiś diabelski kamień. Nie wiem, co to jest, ale idę. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie warto. A daleko to jest?
Kawałek.
Ach, to idę. Jo, to dupca. Jakie sam są ostępy. Dzikie. Normalnie jak w Crysisie, tak. Ach. Cloak engaged. O, patrzcie. Jaka teselacja. Powiedzcie, że to nie wygląda zajebiście. No. A to je to. To jest diabelska skała, diabelski kamień. No, jak zwał, tak zwał, po prostu taki dupny kizlok. Ech, super. O, jak romantycznie. Masakracja. Nawet mogę powiedzieć, że kalało się. Tak się zmachać. Grzechem by było, proszę państwa, nie pokazać pięknych widoków Pomorza. No i tak skończyła się nasza pierwsza podróż. W sumie skończyła się optymistycznie. <laughs> Wróciliśmy do domu, tam nawet widać kościół. Jaki to jest kościół?
No tego.
Mikołaja?
Nie, Mikołaja jest w Gdańsku. No, tej Maryi Królowej Korony Polski.
Dobra, no. No i tak, proszę państwa, kończy się... O, tutaj nawet woda płynie. O, tak kończy się pierwsza nasza wycieczka. I cóż mogę powiedzieć? O, pan przyjechał. Będzie tego więcej na pewno, bo, bo, bo sport to zdrowie, także sportujcie i bawcie się. Pyrsk.